Zapraszam na cykl historii opowiadających o kobiecie, która zmienia swoje życie na lepsze, poznaje sposoby, zdobywa wiedzę i krok po kroku wprowadza zmiany. Odkrywa, że ma wpływ na to, żeby być szczęśliwą. Odkrywa, jak stać się pewną siebie. Historia o byciu pewną siebie. Obudź w sobie kobietę, szemrał strumień. Jak? Zapytała, przeglądając się w wodzie kobieta. Dziwnie się poczuła, bo przecież była kobietą. Naucz się wykorzystywać swoją wewnętrzną mądrość, zaczął wymieniać strumień. Poznaj swoje potrzeby i przekonania. Zastanów się, co możesz zrobić, żeby czuć się spełnioną. Wartościowe są twoje rady, szepnęła kobieta. <laughs> Dziękuję, ale to jeszcze nie wszystkie, wyznał strumień i kontynuował. Nie bój się wyzwań. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają i szanują. Miej odwagę zawalczyć o siebie. Miej odwagę zrezygnować ze spraw, miejsc i ludzi, którzy powodują, że czujesz się słaba i bez wartości. Miej odwagę iść własną drogą. Bądź pewna siebie, walcz o siebie. Rozkwitaj. To właśnie fenomen kobiecości. Zadanie na dziś i na całą resztę Twojego życia to bądź pewna siebie. Zastanówmy się, co to jest ta pewność siebie? Co kryje się pod tym określeniem? Pewność siebie to zbiór opinii o sobie, stan, w którym czujemy się dobrze we własnej skórze. To akceptowanie siebie wraz z całym zestawem niedoskonałości i wad. To odróżnienie ja, które zawsze jest dobre, jest takim moim wewnętrznym rdzeniem, od zachowań i uczuć, które goszczą w nas tylko chwilowo. To stan, kiedy jesteśmy sobą. I chyba najważniejsze, pewność siebie to umiejętność, a umiejętności możemy się nauczyć. I nawet jeśli nie czujesz w danym momencie przypływu pewności siebie, bo sytuacja jest z jakichś powodów bardzo trudna, to wiesz, że masz w sobie jej potencjał. Jest też wiele sposobów i ćwiczeń, które pomagają poczuć pewność siebie w codziennych sytuacjach. Pokażę Ci prosty sposób na poczucie się pewną siebie. Wystarczy zmienić postawę ciała. Jeżeli źle się czujesz, przeważnie się garbisz i tak niejako w sobie kulisz. Wystarczy wyprostować plecy, wziąć głęboki oddech I już. Powinnaś poczuć w tym momencie przypływ energii, przypływ pewności siebie, bycia pewną swojego zdania i taką kobietą, która ma w sobie siłę, żeby zawalczyć o swoje potrzeby. Czujesz się pewna siebie. Co jeszcze możesz zrobić, żeby poczuć przypływ pewności siebie? Przypomnij sobie 3 sytuacje, w których czułaś ten przypływ pewności siebie. W sytuacji, w których udało Ci się załatwić jakąś trudną sprawę. Coś wygrać, coś zrobić takiego, co zakończyło się sukcesem i czułaś od czubka głowy po palce stóp, że to jest Twój dzień, że jesteś wspaniała, że jesteś zdeterminowana, że jesteś wartościowa, że jesteś pewna siebie. Warto takie 3 sytuacje mieć albo zapisane na kartce, albo bardzo dokładnie zakodowane w pamięci i przypominać sobie o nich w momentach trudności, w momentach odpływu poczucia pewności siebie. Ważna jest też świadomość swoich zalet, umiejętności i wiedzy. Bądź z nich dumna i pamiętaj o tym, że jesteś kobietą pełną zalet, umiejętności i wiedzy. Pewność siebie to element poczucia kobiecości. To też umiejętność kochania siebie. <laughs> Jak to zrobić? Dbaj o siebie, o swoje potrzeby i pragnienia. Bądź ich świadoma i staraj się je zaspokajać. Kochaj siebie, bo przecież jak kogoś kochasz, to chcesz dla niego jak najlepiej. Także ufaj sobie i swoim potrzebom. Idź za głosem serca i za głosem swoich pragnień. Na koniec mam dla Ciebie przepis na pewny siebie kobiecy dzień. Codziennie zrealizuj jedną swoją ważną potrzebę. Codziennie powiedz sobie jedną wdzięczność i jeden komplement. I codziennie zaplanuj kwadrans tylko dla siebie. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, Monika Szatkowska. Życzę Ci miłego dnia.